O, o, o.
Ha, wymiataj ten puder.
Ha.
O!
Halo! Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj znowu jestem z moją mamą, przywitajcie ją serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim.
<laughs>
Najlepsze jest to, że moja mama nadal nie wie, co my razem nagrywamy. Ja powiedziałam tak, mamo, chodź razem nagrać film. I mama powiedziała, dobra.
Tak jest, bo ja myślę, że i tak zawsze mnie Agniesia tak tyle zaskoczy, że nie będę wiedziała, co z tym zrobić, więc jest to jak gdyby kolejny sprawdzian w szkole.
W szkole YouTube'a.
Tak, nie tylko YouTube'a, to coś, co tu widzę przede mną, jeszcze nie wiem, co to jest za bardzo, ale przypomina to jednak rzeczy do y, make-upu.
Dobrze, szczególnie, że jesteś na kanale Beauty, mamo. Więc jakby...
Okej, no to mam nadzieję, że to ty mnie zrobisz na beauty, bo ja nie mam nic, oprócz kremu Nivea oczywiście.
Wyobraź sobie... <laughs> Oprócz kremu Nivea, polecam.
<laughs>
Ding, ding, ding. Wyobraź sobie, teraz ci powiem w takim razie, co dzisiaj będziemy robić. Dzisiaj będę zamieniać ciebie we mnie.
Wow, ale super! No nie, jeszcze takiego czegoś nie było. To jest challenge.
Co ty na to? Spoko? Fajnie?
O kurczę.
Bo dzisiaj, jak mama zobaczyła mój make-up, powiedziała, że jakie ładne oko, jak ładnie to zrobiłaś.
Wow.
I sobie myślę, mhm, wyobraź sobie, że ty będziesz takie miała dzisiaj.
No cudowne. Ja i wyjdę na ulicę.
No. Wyjdziesz na ulicę, w ogóle dzisiaj idziemy do dziadków, więc...
Tak, jak my to zrobimy i zobaczymy babci o, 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 czy?
O, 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 o. Babcia się zleguje. O, o, o.
Ale, poczekaj, ale ja mam włosy ciemne, co zrobimy?
Spoko. No mam perukę przecież.
Perukę mi dasz? Jest! Jest! I widzicie? Proszę.
No to co?
Wiedziałam, że Agniesia jest geniusz.
Nie no, żeby nie było, to nie jest to, że ja to wymyśliłam, ale zobaczyłam jakiś czas temu Niki Tutorials, więc pomyślałam, że to jest mega, mega fajny pomysł, jak teraz mama jest ze mną w Polsce, więc lecimy, zabieramy się do roboty.
No jeszcze nie byłam Agniesią. Słuchajcie, to ja trzymam kciuki za ciebie, żeby wyszła Agniesia full.
Dziękuję. Agniesia dwa zero, lecimy. Może najpierw sobie załóż opaskę. Patrz, jaką przygotowałam na ciebie ładną panda.
Panda? A jak się to robi?
Tak też myślałam, że się będziesz zastanawiać.
Kurczę.
Musisz to przeciągnąć przez głowę, no, tak? No, do samego końca.
Tak, i teraz co?
Do samego końca, no.
No, tu?
I teraz sobie ściągasz.
No przecież to nie szalik, tylko...
No to do góry teraz, żeby sobie włosy odciągnąć.
O rany, moje uszy.
O! Nigdy opaski nie miałaś?
Ale krzy... Nie. <laughs> No nie taką.
<laughs> Jesteś tak...
Ach, bo on ma trzy kulki, ja myślałam.
On ma dwie kulki, gdzie ty...
No to dlaczego? <laughs> Trzy kulki.
Jakie kulki? To są dwie kulki tylko.
<laughs> Słuchajcie, ja już nie mogę. Ale się zmienia twarz człowieka, jak nie ma włosów.
Równo. Ale już koniec teraz. Nie ma lusterka.
No okej.
Teraz będziesz mną. Podwinę rękawy.
Przecież ja mam taką ciemną cerę, a ty masz taką jaśniejszą.
Ale wiesz, że są różne kolory podkładów. Tyry, ty, tyry, ty.
Podkład przebijanie, czy jak?
Co? Przecież już tyle się uczyłaś o kosmetykach i nadal nie wiesz, że to jest podkład.
No ja wiem, ale przecież naprawdę takiego...
Nieważne. Mamo, robimy rzeczy.
Aha, okej, no dobra, na białego Japończyka też się robiłaś, czyli to się da. <laughs> Japonkę.
Sorry.
Jedziemy. W ogóle chciałam wam pokazać tylko, jaki mam make-up. Zrobiłam sobie takie odciśnięte na moim oku, więc mama też to będzie miała. I lecimy z podkładem. Nie będę dawać bazy, bo bez sensu. Pomieszam sobie dwa podkłady N Y X-a. Dobra, więc tutaj ci nałożę podkładzik.
Wczoraj maseczkę robiłam.
Wow!
Taką ujędrniającą, odżywiającą, więc powinno się dobrze trzymieć. No super się to tak czuje, jak takie odświeżające, bym powiedziała, takie delikatne.
Takie krep, krep, krep.
To będą dwie warstwy, raz jeden podkład, a potem drugi.
No ja chyba tylko jedną ci zrobię.
Mówisz, że wybielisz mnie wystarczająco jednym odcieniem.
Mamo, to nie tak działa. To podkład nie jest po to, żeby kogoś wybielić, tylko żeby pasowało do skóry.
Okej, um... <laughs> ale to masz być ty przecież. To do twojej skóry ma pasować.
Tak, ale ma pasować do twojej, żebyś nie wyglądała dziwnie. Widać, ile moja mama wie o makijażu.
Ty tylko dotąd klepiesz, że tak powiem, ten podkład, to tutaj trzeba kołnierzyk jakiś założyć, żeby było widać?
Mhm, tak, żeby się, no, żeby nie było widać tej granicy makijażu, bo tutaj jednak się znacząco różni od twojej skóry, więc...
Okej. Aha. A to ciekawe jestem, mogę podejrzeć?
Nie.
Jak to?
No nie możesz, do samego końca nie będziesz mogła.
O!
Pa!
No ale dlaczego?
Żebyś nie wiedziała, czego się spodziewać, bo haha, jaki masz odcień skóry i jakie masz kolory na twarzy, nic nie będziesz wiedziała.
A, wystarczy, że na ciebie popatrzę. <laughs> Będę wiedziała przecież.
Dokładnie. No.
Ha!
Ha,
Tylko mi powiedz, który etap robisz.
No podkład.
<laughs> To teraz ten element.
To teraz następny krok. Jak patrzę na mamę, to mama nie potrzebuje korektora, więc przejdę do kolejnego kroku, czyli konturowania. Mam nadzieję, że to konturowanie będzie dla ciebie wystarczająco ciemne. Jak nie, to zamienię, bo to jest to, którego używam ja, Fenty Beauty.
Konturowanie.
Tak.
Chyba takiego zagadnienia nie miałam, jak malowałam ciebie.
Jak to nie? Oczywiście, że musiałaś mieć. Ty poczekaj, bo to jest za jasne dla ciebie.
Tak?
Nie. Paleta N Y X-a, tutaj będzie więcej takich ciemnych, ale nadal konturowanie na mokro.
No co ty, takie ciemne jak czekolada?
Jak czoklet.
Czekoladę to wolę do buzi. Nie na buzię.
No, czekolada jest... Ale co, a źle ci? Jakby ci skóra pachniała czekoladą?
O nie, może być, okej.
No. No, no właśnie. No dobra, teraz już trochę widać.
Ale to wzmaga apetyt. <laughs> Chyba że mi do buzi też jeszcze czekoladę włożysz.
Mo- możliwe. Ty poczekaj, bo teraz tu jest tak mocno. Ale ja to ogarnę, tu się wyklepię, mamo. Tak dawno kogoś nie malowałam, że aż po prostu dziwne to takie teraz.
Wakacje miałaś? A zawsze siebie.
No bo jest zawsze siebie.
A, bo siebie maluję.
Tada!
Okej.
No.
Dziękuję. O, o.
Dobra, teraz nos.
Poczekaj. Aha, to nie jest jedna linijka, tylko dwie?
Co? No tak, jak jedna? Przez środek?
Bo, no, <laughs> tak mi się wydawało, że chyba tak ciebie malowałam. <laughs>
Wiesz co, ty mogłaś mnie tak malować, ale ja tak nie będę robić. Tak patrzę w lusterko, mi się wydaje, że całkiem nieźle. Najwyżej potem jeszcze poprawię, ale chyba nie jest nie najgorzej.
No nie myślcie, że ja mam to lusterko. Tak jest ustawione, że nic nie widzę.
Mama nie ma.
Mogę się na was patrzeć.
<laughs>
Powiecie mi, czy jest okej.
Ok.
Już jestem szczuplejszy, prawda? Wyciągnę i ha! Gwiazda wieczoru była.
Teraz następny krok, czyli róż. Tutaj wezmę róże z She Glam, który ostatnio testowałam. Jeżeli nie widzieliście jeszcze tego odcinka, jak testowałam wszystkie kosmetyki, w sensie robiłam cały make-up kosmetykami She Glam z Shein, to tutaj będziecie mieć link w prawym górnym rogu i pomieszam te oba kolory. Jeden jest taki bardziej pomarańczowawy, taki o, a drugi jest bardziej różowawy, taki. Który Ci się bardziej podoba?
Ten ciepły.
Ten ciepły. Ale pomieszam Ci oba. Zrobię parę kropek tu i tu.
Ale czego kropek, a nie paseczek?
Bo tak mi się widzi. Tak sobie też robiłam. I tu kolejna, proszę bardzo. I tu.
A to co, piegi to będą, czy co?
No takie kolorowe piegi.
No nie mów. Mogę zobaczyć?
Nie. I teraz wezmę gąbeczkę i będę to y, rozcierać gąbeczką.
Te, okej, piegi?
Albo może palcem na razie. Na razie palcem i potem najwyżej jak było za dużo, to gąbeczką.
Hmm.
Hmm. Co, obraziłaś się, że nie możesz zobaczyć?
Nie? Nie, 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 no, no, no cóż, ponieważ to nie będą piegi, nie mam, i nie mam rudych włosów.
A co chciałabyś?
Haha.
Ja też miałam rudych włosów. A to a propos czego?
Bo tak zawsze jakoś mi się piegi z różowy, z takimi rudymi włosami kojarzą. Pippi Langstrumpf pewnie.
Nie, no piegi mają... Piegi, piegi ma dużo osób.
Tak?
Mhm. No wydaje mi się, że na razie jest wystarczająca ilość, w razie co to też potem doklepię więcej. Ej, ale spoko, no.
Podkolorowana jestem.
Tylko rzeczywiście jesteś mocno ciemniejsza niż ja i mój róż chyba już trochę zszedł, ale dobra, zobaczymy. Teraz czas na puder z Anastazji Beverly Hills, żeby zapudrować twarz, co by się tak nie świeciła.
No widzisz.
To jest tak czoło.
A to puder nie na koniec się robi?
Ja daję teraz. I teraz wezmę pędzelek i pędzelkiem to zmiotę. Tak dałam ci, wiesz, troszeczkę.
Aha. <clears throat> Czyli to, co nadmiar, to teraz będzie y, rozprowadzane po różnych częściach jeszcze innych, tak?
Dokładnie.
Twarzy. Albo zmieciony jak za dużo. Wymiatać.
Wymiatać puder. Więc załóżmy, <laughs> wymiataj!
<laughs> Wymiataj ten puder.
I teraz przejdę do brwi. Najpierw ci przeczeszę brwi. Pamiętasz, jak wtedy cię malowałam i ci zrobiłam brwi, jak miałaś takie, że o nie, ale to jest dziwne.
No tak, to był taki, taki mocny makijaż, był, myślałam, jak to taka,
Kredeczka z Rare Beauty. Taka jaka.
taka gruba, jak gdyby kreska była, ja nie byłam przyzwyczajona do takiej twarzy, jak gdyby całej podkreślonej mocno.
To teraz też będziesz miała podobnie. Może nie aż tak, ale podobnie. I znowu przeczeszę.
A wyciągasz to, żeby była dłuższa, czy po prostu kończysz tak, jak ona normalnie rosną?
Nie. Tak jak jest normalnie, tylko trochę uzupełniam tam, gdzie jest mniej.
Czyli pozostaje naturalna linia, nie tam, że jakiś zawijasek będzie na końcu, albo...
Tak, tak. Taki łup na czoło.
<laughs> Muszę popatrzeć na wzór, czy nie masz dzisiaj zawijasków.
No. Nigdy nie mam zawijasków, mamo, na brwiach się nie robi zawijasków.
<laughs> No takie, wiesz, takie pszt, coś.
To na oku.
No aha, okej. Hmm.
I teraz żel. Wow.
A po co?
No żeby ci takie trochę bardziej u, u, uwydatnić, tak trochę je ułożyć.
Żeby były uczesane na żelu?
Tak, dokładnie.
No nie mówię, no tego to nie było. No nie mów mi takiej rzeczy, to ja nie miałam jeszcze w ręku. Żel do brwi?
No. Brwi skończone, więc teraz czas przejść do rozświetlacza. Użyję sobie takiej paletki Huda Beauty. Połączę sobie te dwa kolory, czyli to jest Tahiti i Seychelles. I teraz będziesz miała takie piękne rozświetlone jak ja.
A, te takie błyszczące, takie troszeczkę, to mi się bardzo podoba, to takie ożywiające jest, takie, twarz się robi taka świeża, taka jakaś jak gdyby widoczna wokół, w, w tłumie.
Tak. <laughs> To na pewno. Jeszcze ci trochę na nos, bo ja też mam. I trochę tu. Będziesz miała takie rozświetlone partie twarzy.
Ale będę śliczna. Nie myję się dwa dni.
<laughs> To będziesz super śliczna jutro, jak się nie będziesz myła.
<laughs> Nie ma jakiegoś utwardzacza do makijażu, wiesz, tak psik, psik. Jak robiłaś żel na brwi, to
Jest psik, psik, ale jak gdyby nie polecam nie zmywać makijażu i w nim spać. A więc teraz, skoro mamy bazę twarzy gotową, to teraz czas przejść do oka i najpierw użyję primera, podcienie. Nałożę sobie trochę na gąbeczkę.
ja tu coś ci taki jakiś podkład na oczy kładam, ale co to było?
No, to, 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 tylko zamknij oko.
To się tak nazywa? Jakoś inaczej, jak to powiedziałaś?
No, primer, baza, baza podcienie.
To jest po to, żeby się kolor trzymał?
No i żeby był mocniejszy, tak żeby był, wiesz, na przykład jak są właśnie jakieś takie pastelowe cienie jak ja mam, to żeby były takie bardziej nasycone.
A, okej.
I teraz drugie.
Za moich czasów to się cień kładło tak paluszkiem, bzyk, bzyk i była...
No, bzik, bzik, tylko proszę mi tutaj nie szturchać.
Okej, ja przepraszam bardzo. Nie wypadło oko poza?
Nie, chyba nie.
<laughs> Ten podkład oczywiście, nie oko.
Jak czuję to. A spójrz do góry jeszcze, bo nałożę to pod oko też, tak szybko. No, za twoich czasów, bo zaczęłaś mówić.
No, nakładałam cień na powieki właśnie tak palcem, wklepałam sobie i już było gotowe. Tam o żadnych podkładach nie było mowy. I się tak po, po godzinie się zsypywało, więc już był problem z głowy.
No. No to problem z głowy, dokładnie. Dobra, więc tutaj jest taki.
Na wejściu był efekt, a potem...
Szybko, szybko na imprezę, uuu, bo za godzinę spadnę.
<laughs>
Teraz mam taką paletę z pastelowymi kolorami. Eee, zaraz już wam otworzę. I jak widzicie, tutaj są piękne pastelowe kolory i ja będę używała głównie tych z dolnego rządku. U mnie to jest zrobione takimi plamami, nakładałam je chusteczkami higienicznymi, więc teraz też to zrobię na mamie. I to jest mega szybkie, mega efektowne i jak gdyby nie trzeba za dużo pracy w to włożyć. Fajne, nie?
Chusteczką.
Zamiast, zamiast tym, zamiast pędzelkiem.
Zamiast tym, aha, nie tym gąbeczką?
No, gąbeczką to byłaby za duża, żeby sobie to zrobić, chociaż ja kiedyś to robiłam na challenge'u, ale nie było to łatwe. Zacznę od koloru Fresh Grass.
Serwetka.
Więc biorę ten zielony i tak maczam w nim chusteczkę, jakkolwiek. I mam taki odcisk. I sobie moczę po prostu tak mniej więcej jak ja mam, czyli w prawym, w prawym rogu, w zewnętrznym kąciku. I sobie robię hops, hops, hops i tyle. I teraz zamaczam znowu i daję to tutaj.
Cała tajemnica pewnie tkwi w tym podkładzie, że po prostu ten puder, ten kolor się trzyma.
Teraz mamy kolor grapefruit i hops, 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 hops. Nie ma być dokładnie. Ogólnie po prostu przykładacie i już. I teraz trzeci kolor różowy, Aruba. I daję go tutaj w wewnętrznym kąciku.
Nie słyszałam o tym, że serwetką się makijaż nakłada.
To jest chusteczka.
E, przepraszam, chusteczka higieniczna, tak?
By. By. Tak, to teraz dolna powieka, bo górną, jeżeli chodzi o cienie, to już skończyłam. A więc tutaj przerzucę się na niebieską kredkę. Zacznę od niebieskiej kredki.
I teraz powiem, mamunia nie płacz, mamunia nie płacz, mamunia nie płacz.
No nie płacz, proszę nie płacz. I spójrz do góry i powiedz, jakbyś chciała, wiesz, zamrugać, płakać czy coś.
Ach.
Bo ja wtedy przestanę. To mów, jak płaczesz, bo już widzę, to już możesz zamknąć oczy, halo.
Nie, teraz nic nie dzieje się.
Możesz zamknąć. <laughs> I oczywiście, halo, halo, Lisu.
<laughs> Obu- obudzić!
Halo.
Nie, nie, wszystko jest dobrze, wszystko tak.
Tak, wszystko w porządku? Dobra, to teraz druga, uwaga.
Ale otwierać, nie? Oko.
No tak, tak, otwarte, bo ci maluję dolną powiekę, to lepiej mieć otwarte. Okej, i teraz możesz pomrugać.
A pamiętasz, jak ja ci chciałam kreskę na dolnym oku robić i mówiłaś, że jest niedobrze, a ty mi teraz robisz.
Tak. Bo ty mi robisz eyelinerem, a ja ci robię niebieską kredką, to jest różnica.
Halo?
Halo? Make-upowa policja. Teraz biorę kolor Bloom i daję sobie na taki płaski pędzelek i będę teraz rozcierać tą kredkę. No.
Okej, już teraz rozumiem, o co chodzi, że ty masz po prostu taki fiolecik, czy takie lila coś, takie, czyli czarne to B, nie można na dole.
To jest niebieskie, niebieskie. No, znaczy można, ale trzeba umieć.
Natomiast jakieś, o no tak, <laughs>
O, wiesz, to wszystko można, tylko trzeba to zrobić dobrze.
z umiarem i z gustem.
Z, z gustem i umiarem.
No człowiek się uczy cały...
Cały dzień. <laughs> Cały dzień się człowiek uczy.
<laughs> Cały... Całe życie.
No.
Ja to się uczę makijażu tylko u ciebie.
Teraz wezmę sobie błyszczący kolor Frost i dam go tutaj w wewnętrznym kąciku.
Zamrażasz mi oczy
Tak. Frost. I teraz czas na eyeliner. Więc mam tutaj eyeliner w pisaku od Huda Beauty. I to będzie ciężkie, dlatego że u mnie jest dosyć prosto zrobić kreskę, ale u mamy już może być trudniej, więc zrobię ją tak, żeby na mamie wyglądała dobrze. Niekoniecznie chyba będzie taka sama jak moja. Więc zamknij, zamknij.
i żebym się nie spłakała. Ma.
No właśnie, żebyś się nie spłakała. A otwórz jeszcze. Tak prosto spójrz przed siebie. Prosto jakbyś patrzyła. Patrzysz do góry, prosto. Tak jak... Już masz prosto. O, super. Dobra, i drugie. Prosto przed siebie patrz. Dobra, i zamknij.
I ty to sama sobie robisz? Patrząc jednym okiem?
Mhm. No.
Okej.
Mi się wydaje, że sobie nawet jest łatwiej zrobić niż komuś. Opuść oko, bo podnosisz mi.
O.
Okej, opuść oko. <laughs> Ja tak mam od dziecka, jak zobaczyłam swoje zdjęcie, jak miałam trzy latka, tak się patrzyłam na mojego brata takim właśnie Marsem. Ściąg...
Marsem się patrzyłaś?
Tak, tu miałam ściągnięte taki i ta brew do góry, zawsze ta prawa mi idzie do góry.
A mi idzie lewo. Niech tu podeschnie, ja nie wiem, czy ja to dobrze zrobiłam. Bo wiesz, na zamkniętych to może wyglądać zupełnie inaczej niż na otwartych. Dobra, otwórz.
Tak? Ta da da da.
Ta, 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 a mi otwórz. Dobra, okej, tu jeszcze kawałek zamknij. Serio, jak kiedyś próbowaliście zrobić eyeliner swojej mamie, to pewnie wiecie, jaki to jest stres.
Hmm, najgorzej jak się coś nie uda, a potem człowiek musi jeszcze od początku makijaż zrobić, nie?
Otwórz.
Jak się odmyje.
Jezu, od początku to nie trzeba. Otwórz. Tak delikatnie, tak jakbyś normalnie patrzyła. No, wydaje mi się, że to był mój fail, że stwierdziłam, że zrobię sobie kreski, ale ja zawsze sobie robię kreski, a w zasadzie bardzo często, więc tak już będzie. Zostawię to w ten sposób i przejdę dalej. Postaram się, żeby sztuczne rzęsy uratowały wszystko. Mam tutaj sztuczne rzęsy, które są bardzo podobne do tych, które ja mam na sobie, więc przykleję je mamie. Zobaczę, czy one nie są w ogóle za długie na ciebie, bo mam wrażenie, że mogą być.
Pamiętam, że raz mi przykleiłaś jakieś, co mówiłaś, nie, nie, to są normalne rzęsy, a dla mnie to były takie firanki. Myślałam, ojejku, jak to z tym żyć? Już jest firanka, już czuję.
No, bo tak, bo tak jest. Rzęsy to są firany.
Okej.
O, nawet się przykleiło trochę.
Okej. O.
Więc będziesz miała firanę na pewno, dla ciebie to będzie firana, ale będą podobne do moich. Będziemy jak dwie krople wody.
No to firany muszą być, kurczę. Odwrócić się do ciebie, czy tak jest okej?
No, spoko.
Jakiego ja miałam stresa, jak tobie kleiłam te rzęsy, jak mi się ręce trzęsły. Jajku.
Dobra, teraz wjeżdża druga.
Ach.
Ach, to były czasy.
A tobie te firanki jak gdyby nie, tak powiem, nie przeszkadzają?
Nie, ja się już totalnie do nich przyzwyczaiłam. To jest wszystko i wyłącznie kwestia przyzwyczajenia.
Znaczy nie czujesz ich jak gdyby, tak?
No, nie.
Nie. A te rzęsy potem się jeszcze zawija, czy nie?
Nie, one już są zamknięte.
Tak lana?
Tylko teraz trzeba poczekać, to już podeschnie klej i zobaczymy, czy dobrze przykleiłam.
Tak na razie to nie czuję, tak? Nie to, że jest, że coś ciąży mi na oczach.
No bo masz zamknięte. Zobaczymy, jak będziesz otwierać i będziesz mogła otworzyć.
E, e.
Dobra, i spróbuj otworzyć tak delikatnie. No. Otwierasz? Tak? Wszystko otwarte?
Nie, bo się nie otwarza.
<laughs> No. <laughs> Nie chcę się otwarzać.
<laughs>
Już poszło?
Okej.
Tak? Nie otwarza się.
<laughs> No tak, ale taki pierwszy moment był, ojejku, gdzieś się zaczepiło.
Żyjesz? Wszystko jest? Nie otwarza.
<laughs>
No bo się tak czasami zdarza, że się przykleja jedno do drugiej i trzeba, wiesz, tak...
Wiesz co, mam teraz takie uczucie?
No.
Widzę, jakbym miała taką, taką dużą grzywę włosów nad oczami i by mi wchodziły w oczy i tak, taka linia włosów tutaj, taka, taka bujna czupryna, tak, ładnie.
Jakbyś miała grzywkę dotąd. Ale nie jest to grzywka, są to tylko rzęsy.
Tą firanę to się jeszcze czeszę, to coś, co mam na oczach?
W sensie rzęsy?
No.
Nie. One już są uczesane. Nie będzie lepiej, mamo.
Okej, czyli ta grzywa będzie.
Teraz przejdę do maskary i akurat tutaj sobie wzięłam taką granatową, w sensie ciemno-niebieską, żeby nam pasowała do dolnej powieki.
<laughs>
Zobacz, jaka ładna.
Hmm.
I pomaluję tak trochę właśnie dolne rzęsy.
Żeby je zaznaczyć, ale żeby nie były czarne. Dobra, i teraz tak patrzę na siebie i na mamę w lustrze i zastanawiam się, co teraz, ale chyba już na oku wszystko. Więc teraz czas przejść do ust i tutaj wezmę sobie konturówkę, taką w kolorze mniej więcej naturalnym i je trochę zarysuję. Tak ci skromnę ponad trochę twoją linię, żeby były, wiesz, takie pełne. Ale podoba mi się ta opaska, bo ci mogę za tą opaską łapać, tak wiesz, łyp, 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 łyp.
Ha! Jak manekinkiem tyle kręcisz. A proszę.
Dokładnie. Tylko teraz nie mów nic. Tak staram się, wiesz, w miarę równo to zrobić.
W moim przypadku to trochę trudne, nie mów.
<laughs> No, w moim też w zasadzie. Obydwie mamy tak, jak to nie mów. To, to ja by ci krzywo zrobiłam te usta.
Może ja mam krzywe.
Ale to chodzi o to, żeby zrobić równo. Chyba będzie w porządku, tylko teraz widzę, że masz ciemniejsze te usta niż ja, więc użyję sobie takiego jaśniejszego różowego błyszczyka i najwyżej dodam takiego czerwonego bardziej. A zobaczymy, jak to u ciebie wyjdzie, żeby był taki jasny kolor.
A to rozumiem. To, to nie znaczy, że jak weźmiesz ten sam kosmetyk, to wyjdzie to samo.
No nie. Staram się używać tych samych, ale jak widzę, że na pewno będzie zły jakiś tam kolor czy coś, no to wtedy trochę dopasowuję do tego, żeby wyglądało to podobnie.
Mhm. W sumie malujesz mi usta, a ja oczy zamykam. <laughs>
A to nawet nie zauważyłam. <laughs> Cicho. Już czekaj, nie ruszaj. No to teraz chyba czas na włosy, żebyś dokończyła przemiany we mnie. Jesteś ready?
Tak.
Muszę cię pozbawić uszków.
Nie da się. O, moje uszyczki. Tak, tak.
<laughs> Ale masz, ale masz śmieszną grzywkę teraz. No dobra, zaraz ją...
A widzisz, że widzę je tu? Tą grzywkę?
Dobra, zakładam ci czepek. Będzie jeszcze gorzej niż teraz.
Jak mi nie wolno popatrzeć w lusterko, jak mam patrzeć?
Nie wolno.
Mówisz, patrz i co? No patrzę do kamery.
Bardzo dobrze. Uwaga, zakładam czepek.
O, o. Trzymam głowę, trzymam, trzymam.
Trzymaj.
Wiesz, sobie to człowiek się tak usztywni, w którą stronę ciągnie, a jak ktoś inny to robi, to...
O, u ciebie ten czepek to i tak jest tylko taki, wiesz, prowizorka. No bo masz krótkie włosy.
Jak to? Przecież wychodzimy, chciałam powiedzieć, bo przecież wychodzimy na ulicę, to jaka prowizorka?
A! No w sensie, że wiesz, że te krótkie włosy tak naprawdę nie musiałabyś mieć czepka.
Aha, że one i tak w zasadzie się zamaskują pod tą peruką, tak?
No.
Masz na myśli?
No, że tam ci nic i tak nie będzie wychodziło.
Rozumiem.
Pięknie teraz wyglądasz, więc czas założyć perukę.
Będę podobna do ciebie ja.
Będziesz miała trochę jaśniejsze włosy niż ja, ale bardzo podobne. Jest odrost? Jest. Jest blond w miarę podobny? Jest. Jak myślisz, czy wyglądamy jak dwie krople wody?
Może, może raczej tak.
Może raczej tak, to jesteś teraz gotowa dostać lusterko i może raczej tak powiedzieć, co myślisz?
Tak? Koniecznie chcę.
Ja w ogóle jak na nas patrzę, to uważam, że jesteśmy mega podobne. Trochę się włosy różnią, bo ja oczywiście moich naturalnych włosów mam mniej niż peruka, ale jestem y, ogólnie zadowolona bardzo z efektu. Wyglądasz jak nie ty, serio, wyglądasz ty totalnie jak nie ty, więc mam nadzieję, że ci to nie będzie przeszkadzać. Proszę. No, otwórz sobie, trzymaj. No przecież nie będę ci trzymać lusterka.
No ale ham, ta da da dam.
Uwaga. No.
Ojejku, jaka ja jestem śliczna!
Serio?
Naprawdę? W ogóle inna kobieta.
No bo mówiłam ci, że Ale a wcześniej to co?
Teraz jestem kobieta! No, wcześniej to byłem taki po prostu sobie człowiek na ulicy. Przypomina mi to jeszcze taką, e, taką jedną panią, którą w Szwajcarii bardzo, bardzo kocham.
O!
Często w ogródku razem coś sobie dłubiemy, robimy.
Czyli twoją koleżankę.
Tak, tak.
Przypominać, przypominasz sobie twój
I ona ma właśnie takie jasne blond włosy.
bulont.
Blond włosy i po prostu taki, takie pastelowe mak- makijaże ma.
To...
Ale jak ja jej wyślę tą fotkę, jak ona chyba zbaranieje. <laughs> Powiem, powiem ci, słuchaj, rozpoznajesz mnie?
Ty... Powie!
Na pewno mnie nie rozpozna. Pozna mnie.
Ale uważasz, że jesteśmy podobne? Zobacz, spójrz na nas w lustrze.
Oczy... O, jesteśmy podobne. Trochę moja twarz niestety przebija tak zwanym odcieniem żółtego, nie?
No jesteś ciemniejsza. Jesteś ciemniejsza.
Przebija. Ale oczy
No, oczy są bardzo podobne. I co, wyjdziesz tak na miasto?
pięknie. Trzymajcie kciuki, co babcia powie?
Co babcia powie?
Co babcia powie? Otworzy drzwi i... No na pewno nie zamknie.
I co, podobne jesteśmy? Wyglądamy podobnie?
Bo ta kurtka na głowie była. No tak. Zamaskowałyśmy się kurtką. Bo przecież by była od razu, byś babci wyhaczyła, że coś jest nie tak.
Jak dwie krople wody. Więc mam nadzieję, że wam się podobał kolejny film z moją mamą. Koniecznie dajcie łapki w górę, koniecznie dawajcie komentarze, jeśli wam podobało. Dajcie trochę miłości mamie i my widzimy się na tym kanale w każdy piątek, a na kanale vlog w każdą środę. No to w takim razie do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa! Pa, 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 pa.
Pa, pa, pa! Cześć!
A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTube i oglądać go dalej, to możecie sobie kliknąć któryś z tych dwóch filmów po prawej do wyboru, do koloru. A jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, no to koniecznie to nadróbcie, klikając tutaj w moją okrągłą twarz. Dziękuję pięknie i do zobaczenia. Pa, pa!